To co, poprosimy może pana prezydenta o rozpoczęcie.
To drodzy Państwo, bardzo się cieszę, że jesteśmy przed zespołem szkół chemicznych. Witam serdecznie młodzież, bo to jest nasza przyszłość. Niezwykle cieszę się, że ten symbol polskiej chemii, nauk chemicznych możemy właśnie otworzyć przed tym obiektem. Myślę, że jest na kim się wzorować, także młodzieży przede wszystkim życzę, żeby to też było swego rodzaju wzorcem osobowym. Bardzo dziękuję panu za projekt i za to, że możemy dzisiaj otwierać właśnie, przeciąć tą tradycyjną wstęgę. No i przede wszystkim niech dobrze służy.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo. Jeżeli mogę tylko jeszcze dołożyć tak naprawdę, że jest to inicjatywa naszej młodzieży, tak? Jesteśmy niesamowicie dumni, że nam się udało. Było to bardzo trudne wygrać z takim pomysłem.
Budżet obywatelski.
Budżet obywatelski, także dziękujemy, powiedzmy, panu prezydentowi za to, że taki budżet w ogóle mamy i możemy nim dysponować, a młodzieży, również absolwentom, bo oni tak naprawdę dzisiaj ich nie ma z nami, ale to oni się przyczynili do tego, organizując głosowanie, angażując w to wszystko swoich bliskich, swoich rodziców. No i mamy to, co mamy, tak? Czyli mamy naszą Marysię razem z nami i jesteśmy z tego niesamowicie dumni. Jeszcze raz bardzo dziękujemy.
Myślę, że poprosimy autora o kilka słów. Proszę uprzejmie.
Tak, mam właściwie jedno zdanie bym skierował do młodzieży, że medal noblowski jest w waszym zasięgu. W waszym zasięgu możecie go dotknąć, zobaczyć, poczuć jego strukturę, bo to jest niemal identyczna kopia oryginalnego medalu noblowskiego. Także Nobel jest w waszym zasięgu.
Autor ławeczki, pan Badyna, pochodzi z Krakowa, w związku z tym no, przywiózł też legendę związaną z tym medalem, że jak się go tam trochę popoleruje, to wszystkie egzaminy będą zdane. Także bardzo polecam spróbować. Myślę, że to się okaże prawdą. Też jak chwilę rozmawialiśmy, to bardzo wartościową rzeczą nie tylko sam budżet obywatelski, w ramach którego ta ławeczka została zrealizowana, ale fakt, że mieszkańcy mieli możliwość wyboru spośród dwóch tak naprawdę koncepcji, dwóch różnych koncepcji, jak ta ławeczka ma wyglądać. I myślę, że efekt ten końcowy, który no, w moim odczuciu jest bardzo pozytywny, to nie tylko zasługa, przede wszystkim oczywiście zasługa autora, ale również mieszkańcy mieli No, ten decydujący wpływ na ostateczny kształt tej ławeczki. Ławeczki, która jest chyba pierwszą taką w naszym mieście, ale już wiemy, że nie ostatnią. Już tutaj z panem dyrektorem inwestycji myślimy chociażby jak ławeczkę Zagajewskiego chociażby w naszym mieście zrobić, posadowić, gdzie ewentualnie, a może i innych noblistów związanych z Włocławkiem też byśmy w ten sposób uhonorowali. Inspirujący bardzo i bardzo myślę, że mieszkańcom Włocławka przypadnie do gustu.
W kwestii technicznej zrobimy może taki element odsłonięcia. Ja bardzo bym prosił panów prezydentów, autora i pana dyrektora szkoły, a państwa są cztery końce, tak? Prosimy odsunąć się troszeczkę, żeby każdy miał miejsce zrobić zdjęcie, tylko też nie poczekajmy. Chwileczkę, niech się...
Proszę bardzo, o, panowie za swoje. Aha, tak jest, każdy swoją.
Białą.
No może najpierw my, albo nie, najpierw panowie, bo gościem, a tak.
nie, no to
Podamy.
Tak? Gotowi? Trzy, cztery.
No i droga młodzieży, może spróbować.
Od medalu.
Od medalu.
Efekt super.
No dziewczyny, jak wam się podoba, jak wam się siedzi?
Pięknie bardzo. Wspaniała.
Chyba zimna na razie.
Pora nie ta, ale...
Troszkę tak.